Cześć, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o jednej z najbardziej emocjonujących gier, w które grałem w przeciągu ostatnich miesięcy. Nazywa się ona Slither kropka i o. Tak, naprawdę, Slither kropka i o to jest jedna z najbardziej emocjonujących gier, w które grałem w przeciągu ostatnich miesięcy, dlatego że dzieje się tutaj mnóstwo rzeczy, które są oparte na takich pierwotnych instynktach ludzkich. To, co po prostu dzieje się z innymi graczami, jak wchodzimy w interakcję z innymi graczami i jak możemy wykorzystać to, że są to prawdziwi ludzie, jest naprawdę niesamowite w tej grze. Ale nie można by mówić o Slither kropka i o, jeśli nie powiemy najpierw o innym tytule, który nazywa się zaskakująco podobnie. Wielu z was wie, że mówię o Agario. Agario jest starsze niż Slither kropka i o, dlatego niektórzy mają takie podejście, że nie warto na Slither kropka i o tracić czasu, dlatego że to jest po prostu zwykła zrzynka. Agario wydaje się mieć już wśród graczy pewną renomę, nawet Frank Underwood grał w Agario.
Oh God, I got eaten again.
Nie szło mu to może zbyt dobrze, ale same zasady gry są dość proste. Zaczynamy jako mała kulka, możemy się żywić rozsianymi po planszy kulkami oraz innymi graczami, pod warunkiem, że są mniejsi od nas. Tak więc na samym początku jesteśmy bardzo łatwym łupem dla tych, którzy, no, sporo już urośli. Sama idea Agario jest bardzo ciekawa, to w jaki sposób każdy gracz buduje swoją pozycję na planszy i swoją wielkością właściwie reprezentuje to, jak dużo już czasu spędził na tej pojedynczej rozgrywce. Ale jeśli chodzi o dynamikę rozgrywki, no, z tym nie jest aż tak dobrze. I tutaj pojawia się Slither kropka i o. Obecność Slither kropka i o w stosunku do Agario jest bardzo ciekawa, dlatego że możemy tutaj porównywać, jak jeden pomysł na rozgrywkę można w bardzo różne sposoby realizować. Slither kropka i o tak samo jak Agario jest grą sieciową, w której rywalizujemy z innymi graczami i tak samo jak w Agario musimy tutaj jeść, żeby urosnąć. Różnica polega na tym, że po pierwsze nie jesteśmy kulką, a raczej wężem, który rośnie nie tylko na grubość, ale też na długość, a po drugie nie możemy po prostu jeść innych graczy. Jeśli chcemy ich zjeść, to muszą oni najpierw zginąć, a żeby zginęli, muszą wejść w kolizję z innym graczem, na przykład z nami. Ta druga różnica jest szczególnie istotna, dlatego że w Agario, jeśli mamy do czynienia z kimś, kto jest po prostu większy od nas, to jest to bardzo prosta sytuacja. On może zjeść nas, my nie możemy zjeść jego. Możemy go zwabić w jakąś pułapkę, ale szczerze mówiąc, jeśli ktoś jest chociaż umiarkowanie ostrożny, to nie da sobie tego zrobić. Z kolei w Slither kropka i o dynamika jest o tyle ciekawa, że tutaj nawet najmniejszy, najmniejszy dopiero co startujący wąż jest w stanie zagrozić temu dużemu, z kolei ten duży nie ma bezpośredniej przewagi nad nim. Nie wystarczy, że po prostu wjedzie w niego i pożre go. Może go otoczyć, może go zwabić w pułapkę, ale jeśli ten mały będzie wystarczająco cwany i szybki, to sobie na to nie pozwoli. To właśnie ta nieprzewidywalność interakcji jest czymś, co mnie w Slither kropka i o bardzo emocjonuje. To znaczy, nawet grając tutaj jako jeden z tych większych węży na mapie, kiedy widzimy w jakimś swoim sąsiedztwie, w swojej okolicy te bardzo małe węże, to wiemy, jak one się będą zachowały. Pamiętamy, jak sami graliśmy, zaczynając dopiero rozgrywkę. Pamiętamy, że będziemy próbowali szybko się wzbogacić, szybko urosnąć, jakoś zaskoczyć tego dużego węża. I nagle widzimy, że im więksi jesteśmy, tym bardziej atrakcyjnym celem się stajemy. To nie jest tak jak w Agario, że teraz wszyscy starają się nas omijać. Jesteśmy po prostu wielkim kolosem, który powoli przemierza mapę i pożera wszystko na swojej drodze. Tutaj im więksi jesteśmy, tym głośniejszy będzie nasz upadek, kiedy komuś uda się nas zaskoczyć. Dlatego trzeba uważać w każdej sytuacji, nieważne jak dobry by nie był nasz wynik. Tak samo duże znaczenie ma też tutaj sterowanie, to znaczy w samym Slither punkt io przyznam, że akurat sterowanie nie jest zbyt precyzyjne i być może jest to jakaś istotna część tej gry, na pewno bardzo charakterystyczna cecha tej gry. Nie zmienia to faktu, że jest ono i tak bardziej dynamiczne niż w Agario, gdzie właściwie wszyscy suną bardzo powoli. Z kolei w Slither punkt io jesteśmy o tyle nieprzewidywalni, że w każdej sytuacji możemy przyspieszyć. Możemy nagle kogoś zaskoczyć, możemy udawać, że idziemy w drugą stronę i nie jesteśmy zainteresowani i nagle zajść komuś drogę. Wszystko zależy od tego, jaki jest dany gracz. Czasami trafiamy na kogoś, kto widać, że cały czas próbuje nas zaatakować w jakiś sposób i możemy to wykorzystać. Możemy wykorzystać sam fakt jego nieprzewidywalności, żeby wykonać jakiś kontratak. To jest właśnie coś fajnego, coś, co podoba mi się w różnych grach multiplayerowych, ale nie we wszystkich i Slither punkt io robi to bardzo fajnie. To znaczy tutaj możemy wykorzystać percepcję innego gracza do stosowania, do robienia pułapek, do prowokowania innego gracza, do udawania, że próbujemy zrobić coś innego, czy nagłej reakcji, na różne sposoby. Taka prosta gra, to jest bardzo prosta gra, ale jest tutaj dużo rzeczy, które można wykorzystać, bazując na samym fakcie, że gramy z innymi ludźmi. Wykorzystać to, jak wydaje nam się, że zachowaliby się w różnych sytuacjach i obrócić to przeciwko nim. Otwiera się też tutaj przed nami dużo ciekawych taktyk. Ja na przykład w pewnym momencie postanowiłem grać jako pasożyt. Trzymałem się po prostu gdzieś tam w pobliżu tych ogonów większych graczy, nie angażując się za bardzo w jakieś pojedynki, czekając, aż ludzie więksi ode mnie załatwią być może jednego z tych większych kolosów i ja będę mógł spokojnie gdzieś tam od tyłu, od tego ogona pożerać te rzeczy, które po nim zostały. W taki sposób urosłem, tak budowałem swoją potęgę i tak urosłem aż do pierwszego miejsca. Inną rzeczą związaną z percepcją jest na przykład to, że widać tutaj chciwość niektórych graczy. Widać, że w momencie, w których pojawia się jakiś smakowity łup w ich pobliżu, to zaczynają grać o wiele mniej ostrożnie i wtedy można to wykorzystać, żeby zachować swój rozsądek i przygotowywać odpowiednie pułapki, ustawiać się strategicznie tak, żeby szalenie biegający za pożywieniem gracze władowali się prosto w nas i wtedy zbieramy wszystko po nich. Koniec końców Slither punkt io jest naprawdę bardzo dynamiczną grą. Grą, w której od samego początku jesteśmy w stanie bardzo szybko zbudować naszą wielkość i naszą siłę na bazie na przykład takich rzeczy jak podstępy, chytrość, ostrożność, czy nawet Zabawa właśnie w taką hienę, jak y, ja to robiłem. Zabawa w gościa, który trzyma się z boku i który tylko szuka odpowiedniej okazji, w której, no wiecie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Ale oczywiście pozostaje tutaj też kwestia tego plagiatu, tego, że Slither kropka io jest bardzo oczywiście, w bardzo oczywisty sposób inspirowane Agario. I tutaj, no cóż, pojawia się jedna najważniejsza kwestia. Zasady rozgrywki nigdy nie były objęte prawami autorskimi. Czasami jest to wykorzystywane w obrzydliwy sposób i czasami trafiamy na sto plagiatów czy sto inspiracji jakąś grą, na przykład na platformach mobilnych, ale w tej sytuacji mamy do czynienia przede wszystkim z grą, która wykorzystała ogólną ideę, ale zrobiła to w inny sposób. Stworzyła na bazie tego inną dynamikę, zupełnie inny system sterowania i przez to kreują się w niej zupełnie inne sytuacje niż w oryginale. Jak dla mnie nic więcej niż usprawnienie, konkurencja i być może Agario będzie próbowało coś z tym zrobić, a być może nie. Tak więc ja polecam akurat Slither kropka io. To w Slither kropka io bawiłem się najlepiej, to Slither kropka io było najbardziej dynamiczne i najbardziej nieprzewidywalne i przede wszystkim jako gra bardzo prosta, o bardzo prostych zasadach, fajnie pokazuje to, w jaki sposób interakcja z innymi graczami jest w stanie zbudować unikalne doświadczenie. Dzięki za uwagę, anonimowy Slitherianin. Trzymajcie się.